Nowości ze świata sportu. Gorączka koszbola opanowała Equestrię. To, co z początku było tylko pasją sadowników, stało się prawdziwym fenomenem. Uprawiające go jednorożce, pegazy i kucyki ziemskie wprost nie mogą się nacieszyć tą niezwykłą dyscypliną. Wraz ze wzrostem jego popularności fani koszbola zaczęli się domagać instytucji zajmującej się ich nową obsesją. Kucyki z Epyluzy odpowiedziały na te oczekiwania, budując nowoczesny obiekt, gdzie kucyki z całej Equestrii mogą celebrować swoją pasję. Muzeum Koszbola! Lecz w związku z tym, że gra jest całkiem nowa, obecnie jedynymi gwiazdami tego sportu są mistrzowie z drużyny Ponyville.
Myślicie, że wiedzą, że tu jesteśmy?
Sądzę, że zdają sobie z tego sprawę.
Że zdają sobie sprawę z czego?
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar, naszej przyjaźni
wielki dar. Mamy razem
przygód moc. W krainie marzeń razem dzień i noc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Wspólny grunt.
To nie do wiary, że kucyki z Epyluzy wybudowały taki obiekt.
No, zwłaszcza, że oni z nami przegrali. Muszą naprawdę uwielbiać koszbol.
O, o, Rejusiu, to wy! Normalnie nie wierzę! We własnych osobach! Serio, drużyna z Ponyville, hurra!
Tak, to my.
Ile kosztuje autograf?
Forsa za autograf, he? Snails, myślisz o tym samym co ja?
Czy da się klaskać jednym kopytem?
Tak! Znaczy, e, nie. Który z kucyków chciałby kupić autograf mojego przyjaciela Snailsa?
Poproszę to!
Wow, ale dużo pisania.
Jest to dla mnie naprawdę wielki zaszczyt. Nie sądziłam, że kiedykolwiek zostanę tak wspaniale uhonorowana.
Ja też nie! Chyba że liczyć złoty order zakonu organizatorów imprez, ale <laughs> ja nie liczę, bo każdy organizator w końcu go dostaje.
Snails mógłby skończyć rozdawać autografy. Bez niego nie zagramy. Jeśli przegramy choć jeden mecz, to wypadamy z turnieju.
Och, niech się chłopak ogarnie, bo żartów nie ma. Na pierwszych paru meczach nie będę mogła was dopingować.
Och, dlaczego?
Applejack nie mogła z nami przyjechać, no i poprosiła mnie, żebym obejrzała całe muzeum i jej o nim opowiedziała. Postaram się być pierwsza w kolejce, żeby jak najszybciej wrócić na turniej.
Uuu, to lepiej się pośpiesz! Kolejka już się formuje!
Co? O, jeszcze nawet nie otworzyli drzwi. Co za fan sportu rozbija namiot przed muzeum?
Pytanie powinno brzmieć, który fan by tego nie zrobił?
Quibble Pants?
Rainbow Dash! Ciekawe, że cię tu spotykam.
Że spotykasz mnie? Jestem sportowcem, więc to zupełnie normalne. Ale ciekawe, że ty tu jesteś. Przez ciekawe rozumiem dziwne.
Nie ma w tym nic dziwnego ani ciekawego. Nie zabronisz mi wstępu na ten, ten koszbolowy ring. Je, jestem wielkim kibicem.
E, koszbolowe boisko. Jesteś kibicem?
A, no jasne. Te, te wszystkie kokosze i te piłki, no, no i to boisko, bo tam właśnie grają w koszbol. Ja e, e, chciałem być pierwszy w środku, żeby podziwiać wspaniałą historię tego sportu. Ja myślę, że tylko prawdziwy kibic to zrozumie.
Co?
O, dobrze, że jesteś. Rainbow Dash, przedstawiam ci Clear Sky, najwspanialszego kucyka, jakiego znam.
Em, poznałeś dzielną Do, więc y, myślę, że odrobinę przesadzasz. <laughs> Bez urazy.
Nie ma sprawy. Kiedy mówimy o kimś, kto jest dla nas ważny, to zdarza nam się trochę przesadzać. I ja myślę tak samo o tobie.
A ty to kto?
To moja córka Windsprint.
<laughs> Ten mały kucyk jest po prostu fantastyczny!
Wind, podziękowałaś Quibble'owi za to, że zajął nam kolejkę?
Dzięki.
Nie ma sprawy, ja, ja pewnie i tak bym to zrobił, no bo nie mogę się doczekać ewolucji kosza na piłki od <laughs> farmy do boiska. To, to będzie niezłe, o, au! Tyle, tyle ciekawych rzeczy.
Wolę zobaczyć mecz.
O, dobra, znaczy tak, jasne, czemu nie? Możemy zamiast tego iść na mecz.
Nie. Quibble zaplanował to dla nas, a ty mogłabyś okazać trochę wdzięczności.
<laughs> Ja też chciałam sobie odpuścić to muzeum. Ale dałam słowo kumpeli, że obejrzę eksponaty.
Ja też muszę.
Wiesz co, ja, ja chciałbym sobie pogadać z Rainbow Dash. Może się rozdzielmy, każdy obejrzy sobie to, co chce i...
No, ty i Clear Sky, ha?
O, tak, cudna jest. Naprawdę czuję się taki szczęśliwy. I potrzebuję twojej pomocy! Nie mam bladego pojęcia, co to za przedmioty.
Co masz na myśli?
Widzisz to? Ja, ja nie wiem, co to jest.
Piłka?
A, a, a to? Zero wiedzy!
Ten przedmiot to kosz. Jak możesz tego nie wiedzieć?
Właściwie to nawet nie wiem, co to ten wykop piłki. Kompletnie się nie znam na koszbolu, ani na innych sportach.
Właśnie tak przypuszczałam, że sportem to ty się raczej nie pasjonujesz.
Ale Windsprint tak, a jej ojciec to był świetny sportowiec. Ja nie mam jak się wykazać. Naprawdę bardzo mi zależy na Clear Sky, ale jeśli Wind mnie nie polubi, to wszystko traci sens.
E, dlaczego?
One są rodziną. I nawet jeśli Clear Sky zechce, a Windsprint się nie zgodzi, to nie będę mógł wejść do rodziny. Myślałem, że jak pokażę Wind, że jestem fanem koszbola, to będzie jakiś wspólny temat, ale ona chyba już coś podejrzewa.
Łap! Spróbuj wcelować, to łatwizna. Ta, ona nie da się oszukać.
Czy, czy możesz z nią pogadać? No wiesz, jesteś słynnym sportowcem, znasz się na tych sprawach. Może powiesz jej o mnie coś dobrego?
Ach, nie ma problemu. Jestem po twojej stronie, ziom. Ach, mówię ci, w tę grę o wiele trudniej gra się jabłkami.
To ty grasz?
A kto niby ich wyszkolił? Oczywiście, służba w Wonderbolts zabiera mi większość czasu, więc nie mogę trenować tyle, ile bym chciała.
Zaraz, ty jesteś Rainbow Dash? Ta z Wonderbolts? Wow, mój tata też umiał świetnie latać.
Hm, Poważnie? A wiesz, Quibble też jest niezłym sportowcem.
Skoro tak twierdzisz.
Myślę, że naoglądałam się tego muzeum za trzy Applejack. A teraz pora na koszbol!
To jest ekstra pomysł! O, ale najpierw mam dla ciebie małą niespodziankę.
O, książka.
O, to nie jest byle książka, tylko almanach koszbola. Zebrano w niej wszystkie fakty i statystyki z historii tego sportu.
Wow.
No właśnie, ja, ja sam nie wiedziałem, że w koszbolu jest tyle matmy, serio. Używają tu więcej liczb niż w ograch i ciemnicach. <laughs>
Dzięki.
Jak chcesz, będę ją nosił. No wiesz, żebyś ty sama nie musiała.
Możemy już iść na mecz?
Tak, kochanie.
Słuchaj, Q, ta wycieczka to był cudowny pomysł. Jesteś taki słodki, ale nie musisz się aż tak starać. Wszystko będzie dobrze. Mua.
Mój prezent okazał się smażony.
E, chyba raczej spalony.
Serio? A bo ja wiem! Jedno jest pewne, Wind nie polubi kogoś takiego jak ja.
Wyluzuj, polubi cię, tylko niech zobaczy w tobie sportowca.
Ale ja nie mam w sobie sportowca.
Każdy kucyk ma w sobie sportowy potencjał i dowiemy się, jaki jest twój. Do końca dnia zrobię z ciebie najbardziej wysportowanego kucyka w całej Equestrii.
Słuchaj, nie mówię, że to okropny pomysł, ale to jest okropny pomysł. Nie zrobisz ze mnie sportowca, to niemożliwe!
Wybieraj albo to, albo pozostań sobą i zbliż się do Wind, czytając komiksy lub grając w gry R P G.
E, mam siedemnaście punktów charyzmy. Wiesz, próbowałem nie raz. Ona nawet nie lubi dzielnej Do. Uważa ją za mało wysportowaną.
Co? Wow! Natychmiast rozpoczynamy operację usportowienia. Żeby odkryć twój sportowy talent, przetestujemy twoje zdolności. Każdy kucyk jakieś posiada. Szybkość! Siłę!
Eee!
Zwinność! <laughs> Oczywiście niektóre kucyki mają to wszystko.
Jesteś nadzwyczajna, ale co ze mną?
Racja. Na początek weźmiemy coś łatwego. Ja podam piłkę do ciebie, a ty ją kopniesz do mnie. Okej?
Okej, aha. I koszbol! Au!
No dobrze. Może zwinność to jednak nie to. Gotów?
Jak powiem nie, to i tak muszę biec.
Tak!
Możemy już zaczynać? Pomysł z autografami tak świetnie wypalił, że postanowiliśmy się rozwinąć. A te pamiątki same się nie sprzedadzą.
Pamiętaj, myśl, szybkość.
Ta, jasne.
Na miejsca? Gotowi?
Szybkość. Szybkość.
Start!
Szybkość, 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 szybkość. Uuu, dobra! Super wyścig, nie? A, no to po szybkości.
E, fajna zabawa, ale muszę wracać do pracy.
Śmiało, Quibble, dasz radę!
Ja dam radę! Beznadzieja. Ja nic nie robię dobrze. Nie jestem zwinny ani szybki. Nawet dwóch książek nie podniosę, a kocham książki!
Gdyby był czas na trening, to na bank zrobiłabym z ciebie wysportowanego kucyka.
Ech, a przynajmniej nieco bardziej wysportowanego.
Nie wiadomo, ile by to zajęło. Chcę, żeby Wind polubiła mnie teraz.
Chociaż nie masz w sobie żyłki supersportowca, ani koordynacji, ani szybkości, ani e, nawet odrobiny siły.
Przepraszam, czy... Czekaj, czy od tego mam poczuć się jakoś lepiej, bo chyba nie...
To nie ma to znaczenia, bo właśnie wpadłam na pomysł, jak się usportowić.
I z tym wynikiem gwiazdy z drużyny Ponyville przechodzą do następnej rundy. Jeśli wciąż będą tak wygrywać, to nigdy nie zejdą z boiska.
Wow, zawodnicy z Ponyville są tacy świetni.
Niewątpliwie tak.
Quibble, gdzie się podziewasz? Myślałam, że razem będziemy oglądać turniej.
O, po prostu umawiałem nas na spotkanie z grupką moich bliskich przyjaciół, czyli drużyną z Ponyville. O ile Wind ma na to ochotę.
To fantastycznie, Q, ale mam wrażenie, że wciąż za bardzo zabiegasz o sympatię Wind.
Ojeny, ale super! Pinkie Pie i Fluttershy to są najlepsze zawodniczki.
No cóż, możesz podziękować jemu. Wonderbolts, gwiazdy koszbola. On się przyjaźni z największymi sportowcami. Sam też musi być nieźle wysportowany, nie?
Uuu, a więc to jest Quibble Pants! Rainbow Dash opowiadała nam, jak spędziliście cały zjazd fanów Dzielnej Do na gadaniu o książkach o jej przygodach!
I chociaż początkowo myślała, że jesteś niebywale irytującym kucykiem, to w końcu się zaprzyjaźniliście.
A...
A ja myślę, że się ze mną zgodzicie, że Quibble zyskuje po bliższym poznaniu.
Ech, znać sportowców to nie to samo, co być jednym z nich. Jakie to uczucie grać przed wielkim tłumem fanów?
Um...
Sama się przekonaj.
Co masz na myśli?
Właśnie, co masz na myśli?
Myślę, że już czas, żebyś powiedział Wind o następnej niespodziance.
Q, Wind naprawdę nie potrzebuje więcej niespodzianek.
Czy to kolejna książka?
Książki są super, ale to będzie jeszcze o wiele, wiele superowsze. Po pierwszej połowie turnieju ty i Quibble zagracie mecz koszbola przeciw drużynie Ponyville!
Co takiego?
Eee, radzę ci się rozciągnąć.
Żadne rozciąganie nie zrobi ze mnie dobrego gracza. Coś ty wymyśliła!
Słuchaj, chciałeś zapunktować u Wind Sprint, a to będzie świetne.
Serio? A co jest świetnego w tym, że ośmieszę się przed nią, Sky i jeszcze tysiącami fanów koszbola?
Wyluzuj, będzie dobrze. Pogadałam z Pinkie Pie i Fluttershy. Zrobią tak, żebyś wypadł dobrze.
A, okej. E, może to wcale nie jest taki najgorszy pomysł.
Szanowne kucyki w każdym wieku i wszelkiej maści, zróbcie hałas, bo już za chwilę, jako atrakcja w przerwie po pierwszej połowie, odbędzie się mecz wielkich gwiazd koszbola z fanami takimi jak wy. I jest punkt dla mistrzów z Ponyville. Ci fani chyba nie wiedzą, na co się porywają.
O nie! Quibble zaraz przyjmie podanie, a ja na pewno nie zdążę go zablokować.
Uuu, jak widać, drużyna fanów musi popracować nad podaniami. I drużyna fanów nareszcie zdobywa punkt! Ale dla przeciwnika. Wynik trzy do zera. Drużyna Ponyville wygrywa!
Na stronie sześćset czterdzieści w zasadach rozgrywek turniejowych jest napisane, że gol liczy się wtedy, gdy kucyk ziemski trafi piłką do kosza, ale nie określa się do którego.
Ta, myślę, że wszyscy bardzo dobrze wiedzą, że gole strzela się do kosza przeciwnika.
Ale w przepisach tego nie ma. Jeśli mamy punkt, jest dwa do jednego i można grać dalej.
Ale ja nie chcę! Ty nie jesteś żadnym sportowcem i granie z tobą nie jest ani trochę fajne!
Ja tylko chciałem ją do siebie przekonać.
Tak, wiem, ale mówiłam, że nie musisz tego robić. Ty i ja musimy sobie to wszystko przemyśleć.
Co ty tu robisz?
Ta książka to jedyna rzecz, jaka mnie łączy ze sportem.
No coś ty, gol, który zdobyłeś dla przeciwnika, był genialny.
Ech, dzięki, że próbujesz mnie pocieszyć, ale oboje wiemy, że próba usportowienia mnie to była wielka klapa.
Co?
To jeszcze nawet nie był początek. Mam jakieś siedem superanckich pomysłów, jak zrobić z ciebie wymiatającego zawodnika.
Ech, Wind już podjęła decyzję i ja też. Pora przyznać się do porażki.
Chyba troszeczkę przesadzasz. Nic takiego się nie stało. Nie możesz się poddać.
Wind i Sky zasługują na kucyka, który coś potrafi. Poza tym Sky chce wszystko przemyśleć, więc ja zrobię walkrower.
Chyba masz na myśli walkover i chyba nie wiesz, co on w ogóle oznacza. Jak możesz tego nie wiedzieć?
Ponieważ ja nie wiem nic a nic o żadnym sporcie! Udawałem, że wiem, ale to jeszcze gorsze.
Więc musisz przestać udawać. Słuchaj, w sporcie jesteś beznadziejny. Nieskoordynowany, wolny, słaby.
Znowu zaczynasz? To nie poprawia mi samopoczucia.
Nie masz bladego pojęcia o niczym, co się wiąże z lekkoatletyką. Ale może to nie ja jestem kucykiem, który powinien ci pomóc.
O.
Po co Quibble nas tu przywiózł?
Żeby ci sprawić frajdę.
Tu nie jest fajnie, a jego to nie lubię. Dlaczego ty go lubisz?
Bo jest miły i mądry i lubiany przez przyjaciół, a to jest zawsze dobry znak.
Nie obchodzi mnie, że inne kucyki go lubią. Nikt mi nigdy nie zastąpi mojego taty.
Och, skarbie, wiem, że Quibble za bardzo się stara, ale nie po to, żebyś przestała kochać tatę. On chce, żebyś go polubiła. I myślę, że w swoim serduszku masz miejsce dla obu.
Jesteście. To dobrze, bo chcę się wam do czegoś przyznać. Ja... Trudno w to uwierzyć, ale nie znam się dobrze na sporcie.
<gasps> Nie!
Wybaczcie, starałem się ciebie przekonać, że jest inaczej, bo chciałem dobrze przed tobą wypaść, ale to nie wypaliło i... Hmm, możemy zacząć od nowa. Moglibyśmy razem obejrzeć jakiś mecz i pouczyłabyś mnie trochę o sporcie?
Dobra, to jest ich kosz.
Postaram się zapamiętać na wypadek, gdybym kiedyś chciał grać w koszbol. W co jednak bardzo wątpię. O, patrz, Pinkie Pie robi przewrót i potrójny skok do kosza.
Skąd to wiedziałeś?
To, to jest tutaj. Pinkie robi przewrót i potrójny skok w osiemdziesięciu procentach swoich strzałów z północnej części boiska, kiedy wieje wiatr ze wschodu.
Ha! Może ta książka jednak jest fajna.
Słuchaj, Sky, wiem, że myślisz o zerwaniu ze mną i po dzisiejszym dniu wcale się nie dziwię, ale Wind i ja zaczynamy mieć kontakt.
Zerwaniu z tobą? Chwila, o co ci chodzi?
Ty mówiłaś, że chcesz wszystko przemyśleć.
Tak, na przykład to, że przyjaciele pomogli ci udawać jakiegoś sportowca, żeby Wind cię polubiła.
Co? Ja, ja nie, ja... Ależ skąd? Co?
Że ja? Co? Nie.
Mamo, patrz, co Quibble mi pokazał. Gdy Fluttershy wznosi się wyżej niż inne Pegazy, Pinkie zalicza dziewięćdziesiąt dwa procent goli i tak się stało.
Wow, <laughs> lepiej uważaj, bo jeszcze polubisz książki.
<laughs> To by chyba nie było takie złe.
Ha! Jednak nie musisz mieć superformy, sławnych przyjaciół czy dawać prezentów, żeby polubić się z Wind.
Właściwie jednak musiał jej kupić książkę, ale to tyle.
<laughs>
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Ewa Mart. Kierownictwo muzyczne Piotr Zygo. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak.